FoxGym. Sprytnie w formie. Oto Kamil, Sandra i Grzesiek. Trening czyni mistrza, ale czy zawsze? Dla Kamila doba ma za mało godzin, a trener musi być na zawołanie. Sandra jest bardzo wstydliwa i nie chce ćwiczyć z trenerem. Grześkowi brakuje instruktora i motywacji do ćwiczeń. Przyjrzyjmy się tym problemom bliżej. Kalendarz Kamila wygląda znajomo? Pracuje non-stop i nie wiadomo, kiedy znajdzie czas, żeby poćwiczyć. Dzisiaj do końca umówionego treningu zostało niecałe 15 minut, a Kamil wciąż ubiera buty. A gdyby tak trener wpasował się w jego napięty plan dnia? Biedna Sandra. Ups, to nie jest takie łatwe, na jakie wygląda. I te zawstydzające spojrzenia. A jakby znalazł się trener, który nie wprawi Sandry w zakłopotanie? Dobry trening opiera się na motywacji. Tej chyba brakuje Grześkowi. Słomiany zapał często kończy się na kanapie. Przydałby się ktoś, kto krzyknie na tego lenia, kiedy trzeba. FoxGym. Nowy sposób treningu. Sprzęt, który już jest na siłowni, zmieniamy w interaktywną bazę danych poprzez system czujników i sensorów. Infrastruktura pomiarowa przekazuje sygnał do smartfona. Wszystkie informacje dotyczące treningu agregowane są w chmurze. Sztuczna inteligencja analizuje i kompiluje indywidualny plan treningowy. Nad efektem ćwiczeń czuwa wirtualny trener, który w czasie rzeczywistym przekazuje instrukcje głosowe. FoxGym odmienia każdy trening. Ten sam kalendarz Kamila. Ciągle sporo się dzieje, tylko teraz na trening może pójść w dowolnym momencie. Spadło Kamilowi spotkanie, FoxGym trener już na niego czeka. Sandra wstydziła się na treningach. Teraz czuje się pewnie i komfortowo. Ćwiczy z asystentem głosowym FoxGym, a ten daje jej instrukcję, jak trenować, patrząc w dane, a nie tam, gdzie nie trzeba. Grześka nareszcie ruszyło coś z kanapy. Wie, kiedy trenować i jak trenować, wie też, dlaczego nie może przestać. Ta tajna technologia potocznie nazywa się jeszcze 5 powtórzeń. A to ja. Tak naprawdę jestem właścicielem siłowni. Jak pomaga mi FoxGym? Wreszcie wiem, gdzie ustawić sprzęty do ćwiczeń, czy jakie jest ich zużycie. Jak widzicie, lepiej też znam ćwiczących na mojej siłowni. Dzięki temu wiem, czego potrzebują wcześniej niż oni sami.